Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje, największym tego typu kanale na polskim YouTubie. Tutaj codziennie znajdziesz aktualne oferty i najciekawsze promocje ulubionych sklepów Polaków. Jeżeli cenisz sobie zadowolenie z zakupów, to zachęcam, aby zasubskrybować nasz kanał właśnie teraz, a najlepsze oferty będziesz mieć zawsze w zasięgu ręki. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów i życzę zadowolenia z zakupów i wyjątkowych oszczędności. Do zobaczenia w sklepie i do usłyszenia na kanale Gazetki i Promocje.